Witam, witam. Jesteśmy przy 50. Mała roszada tu wleciała. Ostatnio kupiłem roślinki. Nawet nie wiem, jak one się nazywają, bo ja kupuję w takim sklepie. I akurat był taki chłopaczek, nie właściciel, to był chyba jego syn, a nawet nie, to nie był właściciel, tylko inaczej. Jeżdżę do takiego sklepu, widzieliście tam filmik wcześniej i tam cała rodzina sprzedaje w tym centrum ogrodniczym. I jak przychodzi, to jest chyba pracownik, to on ma dość duże pojęcie o rybkach, on zawsze pracuje, jak jest dostawa. Każdą nazwę roślinki jest mi w stanie powiedzieć tak od razu, od strzału. Wczoraj byłem, czy tam przedwczoraj byłem ostatnio w sklepie i były młode chłopaczki. No nie byli w stanie mi powiedzieć, jakie to są roślinki, jak rosną, jakie duże, ale bardzo mi się podobały. To są te roślinki. One są takie liściaste. Te liście są dość takie twarde. Tam wydawałoby się, że nawet one są z plastiku. Mam nadzieję, że to nie będzie rosło nie wiadomo jakie. A jak będzie rosło nie wiadomo jakie, no to wymienimy sobie tą kryptokorynę. Chociaż ona fajnie rośnie. Także zobaczymy. Zobaczymy, nie wiem, jak wiecie, jak one się mogą nazywać, no to rzućcie mi w komentarzu. Bardzo chętnie bym się doedukował. Szukałem ich dzisiaj w różnych na stronach. Muszę jakąś dobrą, fajną książkę kupić na temat właśnie roślin. Jakbyście wiedzieli, no to wrzućcie mi, co mogę kupić. No, bardzo chętnie bym sobie jakiś taki katalog zarzucił z roślinami. No i tyle. Powiedzcie mi jeszcze, zastanawiam się nad solą. Czy sol do bojownika, ślimaki, no chyba raczej nie, za bardzo nie. Czy dosypujecie soli do akwarium? Jak dosypujecie, no to jakie parametry, jaką sól? Bo ja już dużo filmików widziałem na sól akwarystyczną właśnie. Mamy też tutaj u nas w Anglii taką Epsom sól i nie wiem, jaką w końcu rzucać tą sól. Niektórzy mówią, że nawet kamienna może wlecieć do akwarium i pomaga to w utrzymaniu po prostu zdrowych rybek. Ponoć to podrażnia im skórę i wytwarzają więcej tego śluzu ochronnego. No, także nie wiem. No myślę na razie, czy nie zastosować jakiejś delikatnej ilości soli, ale boję się po prostu o rybki, o kiryski. No i tyle. No, korzenie były z morza wyciągnięte, też były nasiągnięte solą, zasolone, ale były moczone i nic się nie wydarzyło. Podmianki pewnie to wyeliminowały. Nie wiem, no rzućcie w komentarzu. Akwarium prezentuje się bardzo ładnie, także tu wleciały nowe roślinki, a te liście wleciały tu z powrotem. Bardzo ładnie wypuszczają korzenie. Także teraz stwierdzam, w dużym akwarium te same roślinki zasadziłem i one po prostu się rozpuściły. Tutaj rosną i rzucają korzenie. Porównując do tych traw, te trawy słabiej rosną. Także nie wiem, o co chodzi. Tu jest światło bez żadnego spektrum. Tu jest zwykła biała żarówa.
I najlepiej tu się rozwijają glony i najlepiej tu rosną roślinki, ale tu też jest mało piachu, a jak jest piach, to jest bardzo, bardzo gruby i jest bardzo dużo żwiru. No i podłoże jest dość, dość stare, bo to jest podłoże, które było można powiedzieć, w pierwszym akwarium. To jak w tych podłożach w ogóle nie pukałem, tylko po prostu przesypałem, dosypałem, odsypałem i tak po prostu się, tak to po prostu wszystko funkcjonuje. Nie, przepraszam, raz to podłoże myłem, parzyłem je wrzątkiem, bo miałem świderki i chciałem po prostu się świderków tutaj pozbyć. Tak tu jak zmieniałem akwarium z tego małego, to to podłoże było rzeczywiście myte. Okłamałbym Was. Myte wrzątkiem, żeby zabić po prostu świderki. Od tamtej pory nie ma ani jednego. Także da się, da się. <clears throat> Ślimaki tutaj jeżdżą po szybie, czyszczą. No i tak to u mnie wygląda. Rzućcie w komentarzu, jak ta roślinka może się nazywać i jak ona się po prostu rozwija, rozmnaża, no wiem, się rozmnaża. I jak po prostu wysoko rośnie i no i tyle. A tak to będziemy obserwować, co się z nią wydarzy. Dość twarde liście ma, także mam nadzieję, że będzie odporna na wszystko, co się dzieje w zbiorniku. No dobra, dzięki za oglądanie, zapraszam ponownie. Dzięki.